Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Kanał Sprzęt Wędkarski. Jestem na łowisku Łąkomin. Łowisko położone na granicy województwa zachodniopomorskiego i lubuskiego.
Dzisiaj przyjechałem z nastawieniem typowo na karpia, także tylko i wyłącznie karpiówki już w wodzie, jak widać. No i czaimy się. Mam już trzy karasie złowione, później pokażę Wam, jakie duże karasie tutaj są. Pogoda bardzo sprzyja. Jest ciepło, trochę wiaterek taki chłodnawy zawiewa, ale ogólnie jest bardzo przyjemnie. I zaraz przejdę się, tam jak widzę, pan już chyba zwija z wędki, będzie szedł do domu. Zaraz przejdę się po całej grobli, pokażę, pokażę Wam, jak to wygląda. Yy, powiem odnośnie regulaminu, odnośnie stanowisk, których w zasadzie nie ma. Ogólnie poopowiadam Wam o tej wodzie, jak ktoś by był zainteresowany, żeby, żeby tutaj przyjechać i dobrze się bawić, to, to jak najbardziej polecam. Tutaj mamy początek łowiska i to jest tak, powiedziałbym stanowisko numer jeden, ale tutaj nie ma stanowisk. Mamy taką całą groblę do dyspozycji, słuchajcie, i kto gdzie się rozstawi, kto gdzie się rozstawi, to tam po prostu łowi. A teraz jeżeli chodzi o sam regulamin łowiska, no to jest tak, że jako tako nie ma ścisłego regulaminu. Można używać plecionek, żyłek, nie ma żadnych ograniczeń co do grubości tej żyłki. Nie ma ograniczeń co do haków, czy to zadziorowe, czy bezzadziorowe. Nie spotkałem żadnych wymagań, jeżeli chodzi. Przyjeżdżają tutaj ludzie łowić ryby ze spławikami, wiadomo, od czasu do czasu jakiś karp się trafi. Mm, ale nie spotkałem, żeby ktoś miał jakieś maty, wanny, kołyski. Także jest tutaj takie bardzo luźne podejście, jeżeli chodzi o regulamin. Luźne podejście właściciela. Wiadomo, jakby zobaczył rzecz, którą mu się nie spodoba, że ktoś tam rybę rzuca po ziemi i tak dalej, no na pewno mogłoby się to nieprzyjemnie skończyć dla tej osoby, która tak robi. Także przyjeżdżając tutaj, no sami z siebie naprawdę łowimy te ryby, te karpie, no to dbajmy o nie, szanujmy je, yy, dbajmy o ich bezpieczeństwo, tak? No woda nie jest jakaś mega trudna, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o samo łowienie. Nie ma tutaj z przodu jakichś zaczepów. Yy, tutaj jest zaczep z tej strony, po tej stronie tej małej wysepki przybrzeżnej, to gdzieś tu w tej okolicy jest jakiś zaczep.
Jakieś, ja wiem, dwadzieścia pięć metrów od brzegu może, dwadzieścia. <clears throat> Wiem, ponieważ już parę przynęt spinningowych tutaj zerwałem. O, ze spinningiem bardzo przyjemnie się tutaj chodzi. Szczupaki, yy, szczupaki bardzo często tutaj uderzają. Tam w lesie są stanowiska <clears throat> i tam są, słuchajcie, raz, dwa stanowiska, chyba że miał właściciel trzecie robić, nie wiem, czy zrobił. Są na pewno dwa stanowiska. Jedno jest zaraz y, tutaj, w tym miejscu dokładnie jak pokazuję, jak jest róg tej wyspy całej. Y, I drugie jest już tam, jak ta wyspa się kończy, w tamtym miejscu. I to pierwsze jeszcze tutaj ok, bez zaczepów, ale to drugie, słuchajcie, tam zaczyna się zatopiony las. Tu wszędzie jest zatopiony las, z tym, że tutaj ten przód został wyczyszczony, a tam z tyłu wszelkie drzewa, kołki, gałęzie, pnie drzew, to wszystko jest w tej wodzie, wystaje z tej wody, no i tam łowić to też trzeba, no, się odpowiednio przygotować do tego typu łowienia, tak? A tutaj koniec tej wody właśnie. Jak widzicie, piękne miejsca, gałęzie pozatapiane. Nie wiem, jak z mułem z tej strony, tam gdzie ja mam rzucone jest trochę mułu. Nie jest go bardzo dużo, ale troszkę jest. Yy. Tu się zaczyna lasek. Pięknie zielono się robi.
Pierwszą wędkę mam postawioną na dwie kulki tonące Donalda w tej chwili tam w narożniku tej wyspy. Uważam, że to jest najlepszy punkt na tej wodzie do łowienia. Zawsze stamtąd miałem ryby wyciągnięte. Teraz druga wędka to jest tutaj ten przesmyk między wysepkami. Mam postawiony zestaw pojedynczego waftersa Game Over Szprot. I to jest też bardzo dobre miejsce. I trzecią wędkę ustawię sobie w tym narożniku, także będę miał całą wyspę obłowioną. Też były stamtąd ryby, może nie jest to tak fajna strona jak ta po lewej stronie, ale jak najbardziej jest to też taki gorący punkcik, w którym te ryby bardzo często przepływają. Tutaj mamy taką przy brzegu wysepkę z trzcin i słuchajcie, tutaj w tej wnęce pierwszy raz jak na to łowisko przyjechałem, mm, zarzuciłem właśnie karpiówkę, bo przyjechałem z jedną karpiówką, z jednym federem i właśnie tutaj zarzuciłem karpiówkę i po może, nie wiem, półtorej godzinie, po dwóch godzinach czasu rolka zaparkował te trzciny, oczywiście one urosną, były dużo większe. Zaparkował w tych trzcinach karpik nieduży, udało się go wyjąć. Miał niecałe cztery kilogramy, jak dobrze pamiętam. No ale nowa woda, ryba z nowej wody, no to naprawdę mega. I na federa pamiętam wtedy połowiłem takie wielkie karasie, yy, takie wielkie karasie, jakie już udało mi się dzisiaj złowić.
O samej wodzie co mogę powiedzieć? Hmm. To tak jak znam tą wodę od dwóch lat, yy, dwa lata temu przyjechałem tutaj pierwszy raz. Wodę znalazłem właśnie na stronce znajdź łowisko kropka p l.
Hmm. Właściciel okazał się bardzo przyjemnym człowiekiem. Pomógł mi się tutaj pierwszy raz zabrać ze sprzętem. Tutaj na tą groblę nie wolno wjeżdżać samochodem. To znaczy w tej chwili ja już wjechałem, jestem tak dogadany z właścicielem, że wjeżdżam, zrzucam sobie sprzęt i, i samochód odstawiam, żeby tego wszystkiego nie nosić. Nie mam też taczki, no ale nieważne, mogę wjechać, zrzucić to wszystko, tak jest na pewno wygodniej. No w każdym razie tutaj wszędzie jest blat, umówmy się, do metra osiemdziesięciu. Za wyspą jest ciut głębiej, niewiele, tam z trzydzieści czterdzieści centymetrów. Można tam znaleźć taki nieduży, nieduży rów idący. Nie wiem, nie mam dokładnej batymetrii, to było pływałem z taką prostą echosondą, tyle co udało mi się tam wystukać i wypatrzeć na sonarze. To, co mi echosonda pokazała, no to tam wnioskuję, że jest jakiś rów. Właściciel potwierdził te słowa, że tam idzie taki rów właśnie. No, miałem z tego rowu też rybę kiedyś, jak najbardziej, wykorzystałem to. Właśnie tutaj za mną to jest, to jest staw hodowlany. Ogólnie to jest tak, to jest tutaj taki mm, kompleks stawów hodowlanych. Można kupić sobie rybkę, karpia, nie tylko, yy, ale to miejsce, w którym ja tutaj siedzę, gdzie mam wędki zarzucone, to jest już typowe łowisko zrobione. Nie wiem, jak to nazwać tą wodę. Nie nazwałbym tego stawem, ponieważ jest to za duże, aczkolwiek głębokość wskazuje na staw. Z drugiej strony jest to wielkości, kurcze, niektóre jeziora nie są takie duże jak to. Nie pamiętam, jak właściciel mówił, to ma dziewięć hektarów. Nie chcę tutaj kłamać, w każdym razie no, powierzchnia jest naprawdę duża. I teraz tak, nie jest to popularne łowisko dla karpiarzy czy federowców. Mm. Z tego co widzę, jak tu od dwóch lat przyjeżdżam, pojawiają się wędkarze, z reguły w weekendy, w tygodniu pierwszy raz kogoś spotykam, ten pan siedzi właśnie z bacikiem, z pławikiem i drugą wędkę ma chyba na grunt zarzuconą, nie jestem pewny. Ja tu nigdy nie spotkałem karpiarza, żeby przyjechał karpiarz, yy, rozstawił się z namiotem, yy, żeby było tak jak na typowych komercjach, tak, że gdzieś tam, no mówię, tu nie ma wyznaczonych stanowisk, ale grobla zajęta przez karpiarzy, nigdy czegoś takiego nie spotkałem. Właściciel mówi, że przyjeżdżają karpiarze. Mówię to może bardziej w weekendowych porach, ja tu na weekendy rzadko bywam, z reguły w tygodniu, jak mam wolne. Nie miałem tu wy-, przy, yy, nie miałem tutaj wyjazdu na tą wodę, żebym nie złowił ryby. Raz miałem branie, niestety zawiodła mnie centralka wtedy. Yy, na szczęście już jej nie mam.
Zawiodła mnie centralka. Yy, miałem namiot trochę dalej od stanowiska rozstawiony. Sytuacja mnie do tego zmusiła. I po prostu rano jak się obudziłem, na jednej wędce miałem całkowicie opuszczone, opuszczony swinger. I no jak wziąłem wędkę, wędka była w zaczepie i zupełnie tak jak miałem powiedzmy rzucone na wprost, to zestaw wciągałem gdzieś całkowicie z prawej strony. Także miałem branie, centralka mnie o tym nie poinformowała. No, no i tak się to skończyło. Także ten jeden wyjazd, że fizycznie nie miałem ryby na macie, a tak każdy jeden to była przynajmniej jedna, nie, przynajmniej dwie ryby. Dlatego też tutaj przyjechałem. Już jestem tak głodny, żeby złowić karpia, że stwierdziłem, że jeżeli tu nie złowię, to chyba wyprzedaż garażową robię. <laughs> No, tak, także jak coś, odzywajcie się. Zresztą zobaczycie, jak nic nie złowiłem, to się odzywajcie, co mam na sprzedaż. Mm, żartuję oczywiście. Nie poddam się tak łatwo. Ale no, mówię, przyjechałem tu z nadzieją, że złowię rybę. Czekajcie. O, bo branie jest. Rolka na żywo.
O, jakie karasie pływają. Roni, popek Donalda.
Piękny. Takie karasie tutaj są i nie dają żyć. No właśnie udało się złowić karasia, jak widzieliście. Na żywo, branie. No, takie karasie tutaj pływają i powiem szczerze, jest to zmora. Tak się bałem, że jak tego Donalda Popka założę na Ronim, to tak będzie. No i tak jest, w tamtym roku też z Donaldem, jak tu przyjechałem. Później może się uda nagrać. Słuchajcie, tutaj orły mają gniazdo, ale rybkę właśnie chwycił. Tutaj orły mają gniazdo i co chwilę poluje i właśnie takie karasie wyciąga z wody. Piękny widok. Wylądował sobie w lesie. Naprawdę coś pięknego. No, takie karasie tutaj są, żyć nie dają i będę pewnie tego Donalda zmieniał, jeżeli wyciągnę ich kilka sztuk więcej. Jeżeli żaden karp się nie zaczepi, to będę zmieniał ten zestaw. No nie po karasie tutaj przyjechałem. Jakby tak było, to bym wziął Federa.
Słuchajcie, rano jest w pół do czwartej. Branie, ostra rolka i rybka, co prawda nieduża, ale udało się takiego bączka dorwać. Pełnołuski, jakieś cztery kilogramy, może cztery i pół. Piękny. Piękna rybka. No i jestem po pierwszej dobie, ostatniej. Także jeszcze parę godzin i zwijam wszystko, jadę do domu. No jak na razie udało się wyjąć tą jedną rybkę. Strzeliła ona na Pojedynczą kulkę tonącą dwudziestomilimetrową w zapachu Squid od Invadera. Dobra, nie mam, mam we wiaderku. Szybka decyzja i zmieniłem każdy jeden zestaw na taką pojedynczą kulkę, dokładnie tą samą. I rzuciłem w te miejsca wczoraj zanęcone, to znaczy jedną wędkę rzuciłem w to zanęcone miejsce, drugą wędkę w okolicach, bardziej pod te trzcinki w tej wyspie się wstrzeliłem na ścianę. I tą jedną, tak jak właśnie pojechała w nocy, taki rzut przy samym brzegu. Zrobiłem w tej chwili to samo. No i zobaczymy. Mam nadzieję, że, że coś jeszcze, że coś jeszcze uda się złowić. No, na razie siedzę i czekam. Liczę, że jeszcze o dziesiątej chcę się zwinąć, także liczę, że do dziesiątej może się jeszcze coś wydarzy. Teraz robię kawę, jem śniadanie. No i czekam. W ogóle jakiś taki jest, z szósta rano będzie. Jakiś taki nieprzyjemny, nie, już po szóstej będzie. Jakiś taki nieprzyjemny wiatr w moją stronę zaczął wiać. Musiałem założyć kurtkę. Słońce jest za chmurami. Ale fajnie, tak po cichu sobie liczę, że ta ryba nie będzie, bo wczoraj było cały dzień słońce, także ta ryba na pewno przy powierzchni stała. Nie schodziła do żerowania. A teraz liczę, że skoro to słońce jest za chmurami, no to ta ryba nie ma gdzie się grzać, nie ma do czego wychodzić, no i będzie szukała, żerowała i może gdzieś tam wejdzie w te wczoraj zanęcone miejsca i jeszcze będzie złoty strzał. Zobaczymy. Mój szybki wypad na ryby dobiega końca powoli. Jest już godzina prawie dziewiąta, także za godzinę chcę wyjechać. Już część rzeczy mam spakowanych, co prawda nie ma tego dużo. Chwila, moment. No niestety skończyło się na tej jednej rybce. Wiadomo, w każdej chwili jeszcze może coś się wydarzyć, ale już, ale już gdzieś tam ta nadzieja we mnie przygasła. Cieszę się, że udało się tą jedną rybkę złowić, mimo że była mała. No właśnie, była mała i czuję taki lekki niedosyt. Yy, ale dobrze, cieszę się, że była chociaż ta jedna. Następny wyjazd, jaki planuję, dokładnie nie znam daty, to będzie na Królewskie, na dwie doby, na trzy doby mi się nie uda niestety. No i tam powalczymy. Udało mi się, udało mi się batymetrię Królewskiego z Deepera dorwać. Uruchomiłem sobie ten siedmiodniowy okres próbny tej aplikacji. Także porobiłem sobie, ściągnąłem sobie mapy offline. Nie wiem, czy one działają po wygaśnięciu tej, tego siedmiodniowego okresu próbnego. W każdym razie ściągnąłem sobie mapy.
Byłem na Królewskim, poznaczyłem sobie stanowiska, które mnie interesują. Mm, pomierzyłem odległości do miejsc, w których chciałbym, żeby się znalazły moje zestawy. No i zobaczymy, ale to dobra, więcej szczegółów to opowiem Wam, jak już, jak już będę na zasiadce. W każdym razie planuję zupełnie inne podejście do Królewskiego niż zazwyczaj się tam robi i się utarło, że łowi się w taki sposób, a nie inny. No to całkowicie chcę to zmienić i zobaczymy, czy to przyniesie jakieś efekty. No a wracając do tej zasiadki, nie było źle, w nocy nie zmarzłem. Mm, coś tam się wydarzyło, trzy karasie, właśnie ten jeden karp i no i tyle. Aha, słuchajcie, ja nie wiem, jakie są stawki teraz tu na tym łowisku. W tamtym roku za dobę czterdzieści złotych płaciłem. Nie mam pojęcia, czy teraz się coś zmieniło, czy nie zmieniło. Yy, no, ale, ale jest to na pewno jedno z, jedno z chyba nawet najtańsze łowisko, na jakim byłem. No ale tak jak widzieliście i wam opowiadałem tutaj odnośnie regulaminu stanowisk, to tutaj jest tak dosyć, nawet nie dosyć, tylko całkowicie luźno. Mam nadzieję, że wam się podobał ten materiał. Dzięki bardzo za oglądanie. No i co, następny raz to już widzimy się na Królewskim. Trzymajcie się, cześć.